Co to było?
Oczy.
Oczy. A.
Oczy, tak. 12 par.
Mhm.
A tuż drogi krasnoludzie.
Odwrót.
W starych, wielkich tunelach, których
Nietoperze.
w Górach Szarych, prawda, niestety zostały zniszczone, zagrabione przez orki i te orki czasami się tam poruszały.
Wiem, to jest ta laska od drowów. Ta ich bogini.
<laughs>
To jest fajnie, bo ona jest fajna dupa, tak od góry. No możemy walczyć.
Mówisz o nie Lilith, tylko...
LOL.
Lolth.
LOL?
W ogóle nazwa. LOL. No dobra, jedziemy.
Więc w tych jaskiniach, tak, <clears throat> zwłaszcza jeśli orki były chętniej tamtędy się zapuszczały, zagnieździły się wielkie, ogromne pająki, które sieć potrafił się złapać taki ork.
No jedziemy. Mhm. Jeżeli to też jest właśnie... A to czy mogę stwierdzić, że te 12 par oczu należy do jednego pająka?
O tak.
Mm. Nie, to ma swoje plusy też, jakby nie patrzeć. Gdzie...
A jak wielką przestrzeń te oczy zajmują, tak?
Ja sobie spojrzę coś, żeby ustalić rozmiar.
Jak...
Jaki on mógłby być? No to będzie chyba trochę przesada. Pająki są raczej chude niż takie grubaśne. Więc
Tarantula grubaśna jest.
no, więc niech będzie, że on jest
Ale pająki
raczej grubaśny, tak?
snujące sieci są właśnie szczupłe. To te, które nie snują sieci, a po prostu atakują, żerują, to są właśnie takie grubaśne.
Są grube.
A te, które snują sieci, to właśnie, wiesz, one czekają, aż coś się złapie w sieć, zmęczy, wtedy dobijają i
Dokładnie.
to nie muszą być tego.
No okej, więc to jest taki raczej chudy, tak, pająk. Chudy to jest bardzo, bardzo niedobre określenie na coś, co jest wielkości konia.
Kurwa mać.
Ja powiem,
Chyba mam arachnofobię.
Wiemy tak, Reinhardzie, wiemy, że nie spudłujesz, ale możemy stąd pójść, nie przeszkadzając temu sobie żerować na czymkolwiek innym niż my.
ja się zgadzam z tym. Popieram wniosek, który przechodzi przez moją izbę
<laughs>
i zostaje <laughs> akceptowany przez premiera Reichlandii. Więc, no dobra, spierdalam. <laughs> Widzicie, jak Reinhardt się wyniósł?
Znaczy, proponuję, żebyś ty ostatni, bo ty masz broń dystansową.
No tak.
Czekaj, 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 krasnoludzie. To nie oko błysnęło.
Mhm.
Ty wcześniej zauważyłeś błysk czegoś innego.
Mhm.
Zauważyłeś błysk złota.
Reinhardzie, zaczekaj.
Strzelam! Strzelam!
<laughs>
Strzelam!
Dlaczego nie możemy po prostu uciekać?
Więc
Bo to jest złoto! Strzelam!
widząc tego
On jest bardziej pazerny niż krasnolud. Do czego to doszło?
Wszyscy umrą.
Tak czy inaczej potem możemy spierdzielać, możemy się schować w tym tuneliku, skąd on nas nie wydziabie.
Już wiem, skąd ten krasnolud się znalazł w tym tuneliku.
Więc widzicie w tej sieci, tak, bo teraz widzisz już wyraźniej, wiesz na co patrzeć, więc widzisz tego pająka siedzącego na tych śmiesznych sieciach.
Mhm.
One nie są plecione na zasadzie, jak to się robiło, jak pająki robią takie, wiesz, klasyczne pajęczyny, tak?
Mhm.
Tylko to jest sieć, która się ciągnie po bokach i ktoś nieuważny po prostu się wplątuje w to.
Choć, wiesz, jest takie, że tarantule robią dokładnie też taką sieć, ale ona im nie służy do tego, żeby wplątać się, bo nie ma jak, bo to nawet nie jest kleiste, tylko to im sygnalizuje o pokazaniu się ofiary.
Mhm.
A tutaj ewidentnie jest przyklejona do sieci czaszka.
Mhm.
I teraz tak, dwie rzeczy. To jest czaszka dużego kozła.
Mhm. Czyli się najadł.
Tylko kiedy?
Tak, ale to jest stara czaszka, tak? A złoto, bo to najbardziej was zainteresowało.
Tak, właśnie.
Tak, tak.
To jest złoty ząb. W czaszce kozła.
Co?
Czy kozła?
A. To jest zwierzoludź.
O.
Aha.
Oj.
Ja myślałem, że tam jest, znaczy no może nie góra, ale jakaś mała chałtka złota. Złoty ząb.
Prawda? Jakiś ten... Ale czy to jest...
Dobra, pierdolę. Nie, myślałem, że to jest jakieś, wiesz, <gasps> złoto.
Mhm.
Wow. Złoty ząb.
Ale to się świeci.
No wiesz, uśmiech Żyda też się świeci, tak? Ale na to zbytnio nie szaleje.
Mhm. Czyli tak. Czyli ty nie chcesz jakby co. Ale mógłbyś odwrócić uwagę tego na chwilkę?
Ech. Pytanie tak do mistrza gry. Może jaki Jerpen miałby osąd w stosunku do tego paszkwila? Jako że jest, prawda, sam powiedziałeś, że to jest coś, co zamieszkuje głęboko w sztolniach, tak, w których krasnoludy kopały i w jaskiniach. I prawdopodobnie krasnoludy coś więcej o takich stworzeniach wiedzą. Jakie mamy szanse?
O, dobre pytanie.
Więc tak, to jest jeden z okazów, krasnolud nigdy takiego nie spotkał, tak? To są rzeczy, które się opowiada przy ognisku, ale to jest jedna z tych rzeczy, o których krasnoludy określają jako wiedzę pewną, tak? To nie są legendy, to jest konkret. Więc są różne pająki, tak? Są takie pająki, które mają rozmiar małej ciężarówki i są takie mniejsze. Ten jest mniejszy i jest bardziej ruchliwy od tego w wielkości małej ciężarówki.
Mm. Czyli szybki.
Tak, i no kurczę, to jest wielkości konia, tak?
Mhm.
I to zjada orki.
Orzesz w mordę. Hmm.
Dobra, idziemy. Dla jednego zęba, jednego kozła to się nie opłaca, że tak ten.
Ale czekaj, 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 czekaj.
To jest jeszcze jedna rzecz, którą krasnolud wie.
Isaacu, ty masz... Mhm.
To się podaje jako jednak część taką bardziej legendę czy coś takiego, ale podobno jakiś związek z te pająki miały ich pojawienie się z odłączenie się grupy krasnoludów, które zostały skuszone przez chaos.
Krasnoludy chaosu?
Mhm.
Przecież one żyją hen hen daleko w tych ziguratach. Na
Dokładnie.
Tak. Krasnolud mówi o tym, że wie, że pojawienie się tych pająków jest taka legenda, tak, opowieść, co do której pewności nie ma, tak, nie że zwiastuje, po prostu wcześniej nie było tych pająków, tak, nie było pająków wielkich, tych dziwnych potworów zamieszkujących te tunele i nie było krasnoludów chaosu.
Zwiastuje?